Siemaneczko, z tej strony Urban. Jak widzicie, jestem w studio Craft Whiskey Boys. Za mną są chłopacy, czyli Mo, Jay i Soli. I dzisiaj specjalnie dla Was, specjalnie dla polskich widzów, dla widzów kanału Urban w Londynie, którzy bardzo tak ochoczo przeszli także na kanał Craft Whiskey Boys. Będziemy testować polskie wódeczki. Chłopaki z tyłu już nie mogą się do tego doczekać. Zapraszam.
Do us
Put that bag up there.
I've got some Polish souvenirs for you guys.
over, isn't it? Polish souvenir.
It's very Polish that he's bringing it in a plastic bag. Just. <laughs>
Siwucha?
Siwucha.
Now this is Siwucha, and then this one, Zoladkowa Gorzka.
Okay, it was bottled in 2019. Vodka Samakowa.
What's my number? Because there's a lot of diseases going around at the moment.
I'm gonna do with Soli.
It's
Oh.
Na zdrowie.
Valentine's Day.
And you have to look.
Oh wait, are we allowed to put a face in this or no?
Of course.
No face in this one either.
No, no.
Okay.
Straight.
Not that we mind.
Na zdrowie.
I like that straight away.
That one is sweet.
Oh, that's really nice.
It's too sour. What is going on? Oh, thank you, but no thank you.
It's supposed to be sour.
Yeah.
You're thinking it's going to be a dill pickle that you're used to.
Yeah.
It's a Polish pickle.
I know. Guys.
Na zdrowie again.
Na zdrowie.
Na zdrowie.
So, the maybe next step for Craft Whiskey Boys will be just go to Poland and just enjoy the Polish experience.
Yes.
Yeah, let's do that. Let's go to Poland.
Japońska whisky naprawdę jest bardzo dobra. Ale nieważne, to co widzieliście to zapowiedź odcinka, który właśnie wleciał na kanał Craft Whiskey Boys. A tam właśnie z chłopakami, z Mo, Jay i Solim testowaliśmy polską wódkę siwuchę i żołądkową gorzką. Jak nam poszło? Wchodźcie na kanał Craft Whiskey Boys, tam jest całe wideo, a także w opisie tego filmu, albo w komentarzu, już nie jestem dokładnie pewien, wyłoniliśmy zwycięzcę, który otrzyma tą oto angielską whisky. A więc wbijajcie na kanał Craft Whiskey Boys. Na zdrowie panowie i panie.